Assalamu alaikum. Przed nami Ramadan, najlepszy i najbardziej błogosławiony z muzułmańskich miesięcy, ten, w którym zesłany został Koran. To czas, w którym za dnia muzułmanie powstrzymują się od picia i jedzenia, a nocą stają do modlitw. Ważna będzie przy tym osobista postawa, oddalenie się od gniewu, złych myśli oraz działań. We środę, 22 marca 2023 roku, po zachodzie słońca, przypada pierwszy zapośnik. We wszystkich meczetach, centrach muzułmańskich i domach modlitw odbędą się pierwsze modlitwy tarawihowe. Taraweeh pochodzi od arabskiego słowa oznaczającego odpoczynek i relaks, ponieważ jest postrzegane jako szczególna forma islamskiej medytacji. Podczas świętego miesiąca Ramadanu muzułmanie wykonują te modlitwy zwane taraweeh po ostatniej codziennej modlitwie wieczornej, Isza. Modlitwa taraweeh jest jedną ze specjalności nocy Ramadanu. Przez cały miesiąc muzułmanie ustawiają się w nocy, aby wykonywać dodatkowe rakaty modlitw oraz słuchać i zastanawiać się nad recytacją Koranu. W ostatnim roku swojego życia prorok Muhammad sallallahu alaihi wasallam wyszedł pewnej nocy i modlił się taraweeh. Tej nocy kilka osób modliło się razem z nim. Podczas drugiej nocy wieść się rozeszła i więcej ludzi przyłączyło się do taraweeh. Jeszcze więcej osób przybyło trzeciego wieczoru. Czwartej nocy meczet był pełen ludzi i ludzie czekali przybycia proroka. Prorok jednak modlił się sam w domu. Po porannym fadżr powiedział: nic mi nie przeszkodziło wyjść do was, oprócz obawy, że stanie się to dla was obowiązkowe. Od czasów kalifa Abu Bakra do początku czasów kalifa Umara ludzie modlili się taraweeh indywidualnie lub w małych grupach. Później kalif Umar zebrał wszystkich za jednym imamem i odmówili 8 rakatów. Ostatecznie zwiększono modlitwę do 20 rakatów. Według hadisów Sahih al-Bukhari modlitwa taraweeh to 8 rakatów. Prorok, sallallahu alaihi wasallam, prowadził modlitwę taraweeh przez 8 rakatów. Taraweeh odmawia się w zestawach po 2 rakaty każdy, w taki sam sposób, w jaki odmawia się normalny salat. Najkrótszy to 2 rakaty, a najdłuższy to 20 rakatów. Jednak w czasach kalifa Umara bin Abdulaziza, to jest w latach 717-720 naszej ery, mieszkańcy Medyny odprawiali modlitwę taraweeh nawet przez 36 rakatów. Istnieje wiele nagród za modlitwę taraweeh. Prorok powiedział: ktokolwiek stanie na modlitwie nocnej podczas Ramadanu z imanem, czyli wiarą, mając nadzieję na nagrodę, wtedy wszystkie jego poprzednie grzechy zostaną przebaczone.
Dodatkowo, ponieważ nagrody za dobre uczynki są mnożone w miesiącu Ramadan, nagrody za taraweeh są jeszcze większe. Prorok powiedział: ten, kto zbliża się do Allaha poprzez wykonanie któregokolwiek z opcjonalnych, dobrych uczynków w tym miesiącu, otrzyma taką samą nagrodę, jak wykonanie obowiązkowego czynu w jakimkolwiek innym czasie, a kto wypełni obowiązkowy czyn w tym miesiącu, otrzyma nagrodę za wykonanie 70 obowiązkowych w dowolnym innym czasie. Chociaż modlitwa taraweeh w zgromadzeniach w meczetach przynosi więcej korzyści niż wykonywanie jej w domu, nie oznacza to, że nie można jej wykonywać w domu, zwłaszcza gdy jest na przykład kwarantanna. Można modlić się w domu, samemu lub w zborze z rodziną i przyjaciółmi. 23 marca 2023 roku przed świtem rozpoczyna się czas postu.